Cześć, z tej strony Kuba, to jest dziewiąty odcinek z WWE 13 Attitude Era Mode Rise of DX. Jedziemy! Co tam nas czeka? No tak jest, Shawn Michaels kontra Bret Hart w Montreal, Canada, Survivor Series. McMahon, Hart, Shawn Michaels. Jeden wielki spisek. Wtedy jeszcze to było to taka korporacja, której obchodził tylko pas mistrzostwo WWE, ale to była era Attitude, tak to było, ale świetne promo, najlepsze momenty ich feudu. Co to ma być?
That's that. If Bret doesn't want to do business, we need to do business for him.
No proszę. No proszę, czyli jednak oni to wszystko ustalili. Tak naprawdę było i cieszę się, że akurat jak jest jeden mecz, to jest na maksa wszystko odwzorowane. Przynajmniej to. Przynajmniej dali backstage. Dobra. Win by pinfall or submission. Shawn Michaels versus Bret Hart. Mogłoby to trochę szybciej ładować, ale nie przyspieszę czasu niestety. Pech. Ready. No i wchodzi HBK jako mistrz European.
The following contest
Wtedy miał akurat dwa pasy European.
Championship.
A właściwie ja wiem, kto wygrał, ale bez spoilerów. No i jest tak, Bret Hart. The Hart Dynasty. Dynasty chyba, poprawna forma jest. Ale okej. WWE Championship. Dobra. Zaczynajmy ten battle. Main Event. Survivor Series 997. 1997. Po prostu w skrócie 97 rok.
King, these two men truly believe that they are the best.
Shawn Michaels, win, oka, dobra, nie ma obiektywów.
It's all about the power, Ross.
Flying forearm. Shawn Michaels i back suplex.
Bret Hart wants to damage the goods of Shawn Michaels so badly. A lot of speculation about Bret Hart and his future.
Wow. Dobra, Michaels i dropkick. Co zrobi Shawn?
Everybody thinks that they know the story and that they have the answer.
Prosto w głowę Harta i jego taka signature move backbreaker.
It is very likely, ladies and gentlemen, that this is the last time that these two superstars will ever meet in the ring.
Czy to jest jego signature w grze, ale używał bardzo często tej akcji. Michaels i kolejny raz backbreaker.
Takes the upper hand.
He misjudged the range on that one.
Dobra, co my tu mamy zrobić? Na razie nic. Pewnie wyjdzie McMahon za niedługo.
Bret Hart showing the excellence of execution here.
No bo nic innego sobie nie wyobrażam. Ale nieźle się ta walka zakończyła. I leg drop prosto na rękę.
He hits a big-time leg drop.
Dobra, co by tu zrobić?
What an elbow by Michaels.
I świetny elbow. Może teraz, może teraz. Nie, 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 tak nie będzie, tak nie będzie.
When you face a superstar as technically sound as the Hitman, hey, it's Vince McMahon.
Bret Hart rozerwał uchwyt.
What's the owner of the WWE doing out here?
I ojej, oj, niestety nie, niestety nie, flying forearm.
Well, how should I know? It's his company, though.
Sprężynka. I jeszcze teraz dorzucił elbow.
I'm sure he just wants to see that this match doesn't end through disqualification.
Dobra.
The two lock up, jockeying for position.
Jak Chris Jericho. I tak jest, jest Mr. McMahon. Nie pokazali, że się pojawił, ale jest Mr.
Great ring presence to avoid that.
McMahon. Uważnie się przygląda.
Counter by HBK.
Ale okej. I chop.
What a knife-edge chop.
Zaraz, zaraz, sharpshooter. A nie, nie, nie. Figure 4. My boy, figure 4. Michaels, okej.
Wow, Bret Hart seemed to have a counter for every hold in the book.
Mam świetny pomysł. Ale teraz...
Wow, what a sequence.
Czy mi się to uda, czy nie?
And there's the elbow.
Chyba nie, ale dobra. Jakby był jakiś przedmiot, to by mi się udało akurat zrobić.
Showing absolutely no mercy to his opponent.
Figure 4 na krzesełko.
And that attack was dodged.
Ale nie chcę tu doprowadzić do dyskwalifikacji. Najdrobniejszy błąd. I back suplex.
That was an impressive suplex.
No i lipa. Dobra.
Oh, nice block.
Wow, wow, nie, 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 nie. I headbutt.
Oh, my, what a jump. He's really squeezing tight on that figure four.
Właśnie tą akcję figure 4 leglock, jak krzesełku, to ponoć automat, to ponoć szybciej momentum rośnie. No i chcę go trochę tak, wiecie, nie to, że, bo chcę odwzorować to akurat, to tu nie, Hack Gen Objective, czyli najprawdopodobniej musimy wykonać special move, czyli finishera.
He fights out. Using the forearm like a hammer.
Dobra, lub signature'a, oczywiście. Michaels będzie suplex i jest suplex i pin.
The released, there's a pin, and the Hitman gets a shoulder up.
No jasne.
We're in the feeling out process.
Dobra, mi to nie przeszkadza akurat.
Look out!
I tak jest.
Wow! Talk about the skies being the limit.
Kolejny body slam. Da się moonsaulta.
Sometimes when you go high risk, you crash and burn.
Jak będzie wstawał, to spróbuję zrobić, żeby tak na niego polecieć.
And sometimes you knock it.
Właśnie w ten sposób.
Oh, he got him! To take a chance like possible submission here with that surfboard.
Moonsault. Dobra, spróbujemy mu trochę tak kark osłabić, znaczy się.
This is not a day at the beach.
I nic z tego niestety przerzut.
A good escape.
Dobra, rozwalmy ten stół komentatorski, to jest Attitude Era.
Nicely avoided there.
Czy jeszcze wtedy to takiej Attitude Ery, szczerze, akurat w tym meczu to taka Attitude Era nie dała znaku.
Oh, no! His shoulder just collided into the ring post.
Nie dała po sobie znać.
And his attack misses.
O, dokładnie. W tej walce akurat. Dobra, no i dobra, idźmy sobie. No ja nie mogę. I clothesline.
Hold it up, end over end.
<clears throat> Chciałem rozwalić ten stół, ale najwyraźniej nie chce komputer ze mną współpracować, choć nawet.
And there he goes, crashing to the floor.
I tak jest.
Oh, my gosh!
Michaels przechodzi.
His face was the first thing to hit. Heads up!
No może teraz Moonsault.
Oh, look out!
Świetnie. O, czemu by nie?
Whoa, watch out!
Tak jest.
The announce table is getting torn down.
JR w to nie wierzy. Dobra.
Okej, jest, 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 jest. To teraz możemy wykonać.
Oh, good Lord. What are we going to see here?
Czyżby był Moonsault minięty.
Those thin mats don't offer much protection.
Niczym Lionsault, ale no cóż. Szybko wstał. Akurat ze stołu jest łatwo tak wstać. Albo skontrować RKO na zwykły stół, to trzeba być w odpowiedniej pozycji. Ale cały czas się dziwię, jak akurat w walce Evan Bourne przed Money in the Bank kontra Randy Orton on skontrował tą akcję.
And rolled back into the ring now.
Przecież to było fenomenalnie wykonane.
Whoa! Oh, this is going to hurt.
I splash. Po schodkach. Okej, mniej więcej tak tutaj. I Michaels clothesline.
Are you serious? Talk about putting your career on the line.
Tak jest, DX, znak DX, tak ui w górze. Kurde. No, naśladowałem, ale <laughs> i pada położyłem na kolanach.
Taking him back into the ring now.
Okej.
Did you hear how his leg connected?
I teraz jeszcze raz. Obijmy go. Ajajaj, dostał w głowę.
He was able to reverse and get out of that.
No cóż. I clothesline.
Down he goes, and Michaels goes down hard. Oh, what a painful kick.
No, nie, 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 okej. I teraz flat over neckbreaker.
That was one vicious neckbreaker. Michaels is pulling out every stop to win this matchup.
Dobra, Michael schodzi na górną, trzecią linę. I prawy nic z tego. Vertical suplex prosto do ringu. McMahon się cały czas patrzy. No i low blow, low blow, low blow. Kiedy to finishera będziemy w końcu mieć? Bo taka walka to trochę...
What an incredible suplex.
Nie walka, ale okej.
Whoa, whoa.
Michael Moonsault.
Oh, wow, what a moonsault.
O, w końcu. Normalnie greatest.
He's heading back up.
No kurde, jeszcze raz.
Watch out.
Dobra, double handle. Ojaje, prawie. Signature move.
And again, the feet fly.
Signature. No, dobra. Tak jest, low blow, low blow.
Veteran reversal by Shawn Michaels. Shawn's going to the top.
Idziemy na top corner. No zaś nie.
Uh-oh.
Double axe handle.
Striking with the axe handle. He's going to take another chance.
No, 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 no teraz. Michaels będzie.
Look out, down vintage Heartbreak Kid.
Flying elbow drop. Co teraz możemy zrobić? Właściwie dużo.
Preston, he dropped him right on his head with a DDT.
DDT. Dobra, zróbmy te Sweet Chin Music.
Uh-oh.
I Sweet Chin Music kontra Nowhere.
Michaels sings classic Shawn Michaels.
Wow, mamy coś tam. Słodka szczękowa muzyka. Sharpshooter, signature move on Bret Hart in the ring. Świetnie, genialnie. Tak się to właśnie zakończyło, tylko Shawn Michaels jeszcze tam w barykady.
HBK sees the opportunity.
Polecieli obaj wtedy w barykady w tym meczu, w czasie reklamowej.
Watch it.
No i niestety nie mogliśmy tego podziwiać, taka mała ciekawostka.
And he eats a mouthful of canvas.
I elbow prosto w głowę, no Michael.
He's really using his weight to his advantage here, reaching on the head and neck.
Oj nie, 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 hammerlock, hammerlock. Fucking bullshit, okej.
Look at this performance by the hit. He gets out.
Jeszcze, dobra, signatureka. Musimy wykonać DDT od Michaelsa.
Michael, we've got a wrestling match going on here.
Zobaczymy, czy doleci po moonsaulcie.
Oh, my gosh. He hits the moonsault.
Tak jest, doleciał.
What sheer athleticism.
Żeby wykonać moonsaulta, trzeba akurat plecy.
Look out! And that was a costly mistake.
Kurde, skontrował. Skubany Hitman. Trzeba akurat obrócić przeciwnika do góry, na plecy.
Oh, this could be it. Michaels kicks out.
Small package, nic z tego.
Remember, this is a no disqualification match.
No i ojej, no kurde.
Anything goes.
Czekajcie. Okej, Enziguri. I clothesline.
And Michaels has that faraway look in his eye.
Nic z tego, nic z tego, nic z tego. I low blow.
Shawn way too experienced to get caught by a sloppy move like that.
Oh my god. I flying forearm. O, chyba będzie wyniesienie i atomic drop.
What a ferocious atomic drop that was.
Mam comebacka. Mam comebacka. Użyjmy comebacka. Wracaj na falę, Michaels. I tak, jeden. Teraz, no i to jest właśnie ten błąd, że nie wczyta ci po naciśnięciu nawet.
Well, that didn't work.
To nie jest moja wina, to nie jest... To jest po prostu THQ wina, flying forearm. No i kolejny raz tak jest. Ludzie, taki bug. Nie wierzycie, zagrajcie. Za drugim razem, za trzecim powinno być w porządku. Tak jest, flying forearm. Tak jest, tutaj już atomic drop. I body slam, tak jest. Nie zrobimy flying forearm, bo mamy sharpshootera.
What is this? Michaels is going to try and beat Bret Hart with a sharpshooter.
Sharpshooter, sharpshooter, sharpshooter.
Yes, he is. Are you kidding me?
Okej. Co robi McMahon? What the hell?
What happened?
Montreal, Canada, Screwjob.
Bret Hart gave up?
Montreal, Screwjob. Michaels ma dwa pasy. <gasps> O, opluł McMahona. Oho, ho. Ale Michaels też jest zły na McMahona. Oczywiście to jest intryga.
Wow, you talk about controversy. This crowd is absolutely electric.
No i Michaels ma pas WWE.
Michaels has become WWE Champion, and Bret Hart stands in total disbelief.
Co zrobi? Tak jest, bullshit. Oczywiście. Tak się zakończyło Survivor Series. I tak się kończy dzisiejszy odcinek. Nic dziwnego, odblokowaliśmy bonusowy mecz, drugi. Po co w ogóle te bonusowe mecze, szczerze? McMahona... Tak. Odblokowaliśmy strój McMahona w garniturze i Breta Harta. A już jeszcze dzisiaj czeka nas... Wow, bonus match. Kane kontra Mankind, a później Road Dogg i Billy Gunn kontra Road Warriors. I tym zakończymy serię DX. Nawet tam pokazuję. Okej, no więc... Chwilka. Dwa? Nie, jeszcze jeden mecz będzie. Tak, bo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak, jeszcze jeden mecz będzie potem. Więc pozdrawiam, do usłyszenia. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Cześć!